Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Sebastian Sztandera, Pasieka Dziadka Tatka. Wędrujemy po Mazurach. Teraz zrobię kilka serii filmików o Mazurach. Może uda się o pasiekach mazurskich. Jestem w miejscowości Rydzewo. Rydzewo, mała mieścinka. Przyjeżdżam tutaj, jestem tutaj trzeci raz. Byłem 3 lata temu, byłem 6 lat temu. Jestem w 2019 roku. Miejscowość malowniczo położona, spokojna, bez tego zgiełku, to nie są Mikołajki, to nie jest Mrągowo, to jest Rydzewo, ciche, spokojne. Życie toczy się tutaj znacznie wolniej i znacznie przyjemniej, można troszkę lepiej wypocząć. Jest marina, jest porcik, taki malutki, jeden, drugi. Nie ma tutaj jakiegoś napływu turystów, nie ma koncertów, nie ma intensywnego, długiego, nocnego życia. Jest altanka, można sobie cicho, spokojnie usiąść wieczorkiem. A ja jestem tutaj właśnie trzeci raz, a nie spotkałem pasieki, żadnej pasieki w tej okolicy. I postanowiłem to zmienić. Jadę znaleźć, wygooglałem, jest kawałek od miejscowości, jadę sprawdzić. Zastanawiało mnie tutaj, bo zawsze, zawsze gdzieś są pszczoły. Tutaj akurat jest dużo lip, dużo łąk, wszystkiego dużo. No, na całych Mazurach jest wszystkiego dużo. I było dla mnie nie do pomyślenia, żeby nie było żadnej pasieki. Jadę szukać, jadę znaleźć, jadę spróbować miodu takiego tutaj, czysto mazurskiego. Cóż, wziąłem rowerek. Mam do przejechania kilka kilometrów. Może 4, może 5. A chciałbym wam właśnie pokazać, dlaczego te Mazury mi się tak podobają. Dookoła las, dookoła łąki, dookoła mnóstwo, mnóstwo nieużytków. Pszczoły naprawdę mają co tutaj robić. My się zastanawiamy nad tym, żeby robić kwietne łąki. Tutaj nikt nie musi robić kwietnych łąk. Tutaj jest sporadyczna ilość upraw rolniczych, a w większości właśnie raj dla pszczół. Raj, na którym pszczoły mogą naprawdę, naprawdę zrobić cudowne miody, cudowne smaki. Co roku inne, zróżnicowane. Tylko pozazdrościć.
Wygląda fajnie. Minęliśmy lipy. Cała alejka, lasek lipowy. Generalnie lasy tutaj są bardzo, bardzo zróżnicowane. Od klonów i jaworów. Przez mnóstwo, mnóstwo iglaków, przez lipy, kasztanowce. I cudnie, cudnie to wygląda. Z zazdrością patrzę zawsze na to, jaką bazą pożytkową dysponują Mazury i pasieki mazurskie. Słonko. Słonko świeci. Cudowna pogoda. To już jest okres, kiedy już większość jest przekwitnięta. Już nie jest aż tak kolorowo na tych łąkach, ale proszę bardzo, tutaj coś cały czas coś widać, coś fioletowego, coś żółtego, coś białego. Maczki, coś czerwonego. No jest, jest. Jest niesamowita ilość magazynu nektaru. Pszczoły mają naprawdę co tutaj robić. Nic, jedziemy dalej. Drałuję, drałuję tym rowerkiem. Wdrapałem się pod małą górkę. No takie widoki to są tutaj normą. Jedziemy dalej, już niedaleko. Już za chwilę powinniśmy dojechać do pasieki. Do boju. Tak, więc chyba dojechaliśmy. W takim malowniczym położeniu przy drodze szutrowej, z daleka od asfaltu, mamy coś takiego. Jest miód, jest pasieka. Jedziemy zobaczyć. Zmachałem się już. Dawno nie jeździłem na rowerze. Wczoraj mały rozruch. I mamy jakieś gospodarstwo.
Dobra, zaraz wrócimy z powrotem.
Teraz chyba padać będzie.
No. I cóż, odwiedziliśmy mazurską farmę pszczoły miodnej. Chwilę porozmawialiśmy. Dowiedziałem się, na jakich pszczółkach właściciel pracuje. No myślę, że zapraszam serdecznie. Wspaniałe miody. W miejscowości Rydzewo, Galindów 5B. Wszystko jest jeszcze tutaj w trakcie organizacji. Jest nowy budynek wybudowany dla pszczół do mieszkania. Na środku pól, w takiej dolince, w takiej niecce organizowana jest cała baza pożytkowa dla pszczółek. Sporo pszczoły jest wożone na konkretne pożytki, na lipę, do lasu, na spać. Chociaż mają tutaj wkoło niesamowitą bazę. Jednak ilość pszczół, którą posiada tutaj pan Robert, zmusza do tego, żeby pszczółki przewozić w różne inne miejsca. Ma kilka pasiek w okolicy porozstawiane też na stałe. Ma hodowlę matek, sprzedaje odkłady. Zapraszam serdecznie tutaj na Facebooku Mazurska Farma Pszczoły Miodnej, Robert Stachelski, Rydzewo, Galindów 5B. Zapraszam serdecznie.